Siemanko, znajdujemy się na torze rowerowym Szwajcaria w Gliwicach. Jak widać, pogoda nie dopisuje, ale nikomu to nie przeszkadza. Jeździmy, bawimy się i poznajemy nowych znajomych.
Tor Szwajcaria powstał w 2004 roku. Pomogło nam wtedy miasto, udostępniło miejsce oraz zgromadzoną tutaj ziemię. Od tamtego momentu utrzymujemy go w kondycji, żeby był bezpieczny dla każdego użytkownika.
Jak już wiecie, istnienie tego miejsca stoi pod znakiem zapytania. A my zrobimy wszystko, żeby uratować to miejsce i móc dalej z niego korzystać i w pełni je rozwijać.
Odwiedziliśmy Park Szwajcarię spod Częstochowy specjalnie po to, żeby pojeździć na tych traskach, poznać fajnych ludzi, pobyć w dobrej atmosferze i na pewno tutaj jeszcze wrócimy.
Po dzisiejszym tutaj evencie chciałbym Państwa zachęcić do zrzutki, która ma uratować ponownie nasz tor w Gliwicach. By popatrzyli na to z troszeczkę innej perspektywy i zechcieli z nami, że tak powiem, tą miejscówkę stworzyć od nowa, według najnowszych standardów, przyczynić się do tego, że moda na rower rozwija się bardzo prężnie w tym kraju i my jako Gliwice możemy dołączyć do tych miast, które propagują zajawkę rowerową.